Zakończył się mecz Górnik Zabrze, Zagłębie Lubin. O ocenę tego spotkania proszę trenera gości Marka Bojara. Bardzo proszę.
Na wstępie pragnę serdecznie pogratulować drużynie Zabrza tak okazałego zwycięstwa.
Bajor.
No dla nas na pewno jest to jakiś taki wstrząs, bo nie tak wyobrażaliśmy sobie to spotkanie, mimo iż początkowa faza meczu wydawało się, że wszystko jest pod kontrolą i tak to wyglądało, jak żeśmy sobie zakładali. No ale niestety strata pierwszej bramki po pięknym strzale spowodowała jakieś takie podłamanie, a dobiciem już była druga bramka po stałym fragmencie gry strzelona w końcówce pierwszej połówki meczu. Wtedy można powiedzieć, że Było już po zawodach, było już ciężko się podnieść po tym ciosie. Początek meczu jeszcze jakaś tam nadzieja w tej drugiej połówce, ale trzecia bramka już, można powiedzieć, spowodowała to, że już zespół nie wierzył w to, że jest w stanie odrobić. No i stało jak się stało. Górnik był naprawdę bardzo skutecznym zespołem, strzelał piękne bramki. Można je pokazywać w różnych stacjach. Na pewno były te bramki ozdobą tego spotkania. Tak jak powiedziałem, jeszcze raz gratuluję Górnikowi 3 punktów.
Dziękuję Markowi za ocenę. O to samo proszę trenera gospodarzy Adama Napa.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Na początku rzeczywiście było bardzo trudno i drużyna z Lubina przejęła inicjatywę. Niemniej jednak kontrolowaliśmy grę, jeżeli chodzi o działania defensywne, ale nie tak miały wyglądać te początki. To my mieliśmy przejąć inicjatywę w środkowej strefie, grać wysokim pressingiem i zmusić zespół do Lubina do defensywy. No niestety życie pokazuje, że założenia jest jedno, a później wdrożenie tego w grę jest dużo trudniej. Natomiast cieszy mnie właśnie ta konsekwencja i tutaj rzeczywiście widać było, że poprawiliśmy tą grę obronną. Z pewnością duży wpływ na przebieg tego meczu miała bramka strzelona przez Olka Kwieka, piękna bramka i z pewnością wtedy dużo się już lepiej grało. Zbyt wiele nerwowości było w naszych działaniach na początku spotkania i myślę, że to też miało wpływ na to, że utrzymanie się przy piłce, ta gra ofensywna pod względem jakości no nie była taka, jaką byśmy sobie wyobrażali. Druga bramka to taka pieczątka i przerwie można było już te korekty porobić, zarówno taktyczne, jak i odpowiednio nastawić zawodników do tego, żeby w drugiej połowie mieli absolutnie grę pod kontrolą i to nam się w pełni udało. Z minuty na minutę ta jakość rozegrania naszych akcji była coraz lepsza i takim dopełnieniem były te bramki, które padły już w drugiej połowie. Wynik może sugerować, że było to łatwe zwycięstwo, niemniej jednak muszę pochwalić drużynę z Lubina, że naprawdę pod względem piłkarskim jest to bardzo poukładany zespół. Widać przede wszystkim myśl taktyczną, jak również i indywidualne umiejętności zawodników, ale to właśnie dzisiaj my mieliśmy tą przewagę zarówno w tych decydujących momentach, jak i później w końcówce meczu, także tutaj to zwycięstwo absolutnie nie było poddawane pod dyskusję. Muszę pochwalić całą drużynę za zaangażowanie, za determinację. Z takim nastawieniem chcemy podejść do następnego meczu i grać o 3 punkty. Dziękuję.